Czy naprawdę trzeba rezygnować z owoców ze względu na fruktozę? Nie, ale warto zrozumieć, z czym mamy do czynienia. Fruktoza to cukier prosty, występujący naturalnie w owocach oraz miodzie. W formie przetworzonej występuje pod postacią syropów w bardzo wielu produktach spożywczych. Fruktoza nie podnosi cukru we krwi tak szybko jak glukoza, ale może łączyć się z białkami w organizmie, powodując proces glikacji. Glikacja prowadzi do stanów zapalnych w organizmie i zwiększa ryzyko powstawania chorób o podłożu zapalnym. Ale w żywności wysoko przetworzonej, słodzonej syropami, fruktozy jest znacznie więcej niż w jednym jabłku czy porcji jakiegokolwiek owocu. Dlatego to nie owoce są problemem, a duże spożycie właśnie tych produktów. Badania mówią jasno, porcja owoców każdego dnia to mniejsze ryzyko otyłości, chorób nowotworowych, cukrzycy, a także chorób sercowo-naczyniowych. Jeśli boisz się fruktozy, zrezygnuj raczej z soków, napojów i żywności słodzonej syropami, a nie z porcji owoców.